Rozmawiamy z prezesem Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, eurodeputowanym szóstej kadencji, doktorem Bogusławem Rogalskim na temat przypadającej rocznicy agresji Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich na drugą R P oraz pamiątkach, które pozostały na naszym terytorium w dużej ilości. Mam tu na myśli rozmaite pomniki wdzięczności Armii Radzieckiej. Z tego co wiemy, to Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, na którego czele stoi akurat pan doktor, zwróciło się z wnioskiem o demontaż tego typu pomnika w Czechowicach-Dziedzicach w województwie śląskim. Panie doktorze, czy te, czy te kwestie dotyczące tych pamiątek i obecnej polityki historycznej powinny zostać jakoś definitywnie uregulowane obecnie?
I jak najbardziej. Polityka historyczna jest częścią tożsamości każdego państwa i każdego narodu. My w Polsce widać mamy z tym jakiś dziwny problem, którego ja nie potrafię zrozumieć, jeśli chodzi o odniesienie kolejnych rządów trzeciej Rzeczypospolitej do problemu związanego zwłaszcza z pomnikami upamiętniającymi armię sowiecką. To są tak zwane pomniki wdzięczności ku czci armii sowieckiej. I dzisiaj, siedemnastego września, warto o tym fakcie mówić i przypomnieć ten problem, ponieważ zwłaszcza na ziemiach odzyskanych, tak zwanych ziemiach odzyskanych, czyli obejmujących Pomorze, Warmię i Mazury, Śląsk, jest bardzo wiele jeszcze tego typu niechlubnych pamiątek po okresie totalitaryzmu. Pamiętajmy, że siedemnastego września jest rocznicą, kiedy armia sowiecka przekroczyła przedwojenną granicę Polski na wschodzie i zaatakowała nas, zaatakowała nas od wschodu, kończąc dzieło Hitlera i przyspieszając tak naprawdę agonię drugiej Rzeczypospolitej. Ale też siedemnastego września jest dokładnie uzewnętrznieniem traktatu Ribbentrop-Mołotow. To wtedy, tego dnia, ten traktat został, można powiedzieć, sformalizowany, wszedł w życie, gdy, gdy Sowieci zaatakowali Polskę i to był oczywiście czwarty rozbiór Polski. Dlatego my jako Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, wszędzie tam, gdzie widzimy pomniki ku czci Armii Sowieckiej, staramy się składać wnioski o to, aby one zostały albo zdemontowane, jeśli są tylko i wyłącznie gloryfikacją armii totalitarnej, która najechała Polskę, lub też jeśli są zabytkiem, tak jak na przykład w Olsztynie, gdzie mamy pomnik również wdzięczności armii sowieckiej, który stoi w centrum miasta, szpeci miasto, ale jest dłuta Ksawerego Dunikowskiego, stąd wiele protestów było z tym związanych. To my proponujemy, aby takie, taki pomnik, jeśli przedstawia dla kogokolwiek jakąś wartość, został przeniesiony na cmentarz żołnierzy sowieckich, tak aby w wolnej Polsce żadna totalitarna armia i żaden totalitarny system nie był czczony.